Witam serdecznie wszystkich oglądających. Dzisiaj będziemy mieli okazję porozmawiać z niesamowitym twórcą, Maćkiem i Klocki. Skąd ksywka Maciek?
No to jest dość osobiste pytanie. Imię Maciej dostałem od rodziców.
Dziękujemy Państwu za uwagę. To był niezwykle ciekawy wywiad. Dobra, spróbujmy raz jeszcze. Kiedy piekło?
Nie, dobra, dobra, to jednak nie był dobry pomysł. Wychodzę. Wywiad uważam za zakończony.
Koniec żartów. Co jest dla Ciebie najważniejsze przy tworzeniu filmów?
Generalnie rzecz biorąc tlen. To dzięki niemu mogę oddychać, mówić i pokazywać klocki. A tak serio, lubię poczekać na prawdziwą chęć, żeby pokazać konkretny zestaw lub rzecz. No bo jeśli w danym momencie czymś się jaram, gadka klei się naturalnie, a ja mam czystą frajdę przy nagrywaniu.
Robiłeś już kiedyś animację poklatkową?
Niestety nie, ale w jednej właśnie występuję.
Tak?
Tak. Może kiedyś spróbuję sam coś takiego wysmażyć, ale potrzebowałbym przynajmniej kilkunastu dni. Zwolnienie z pracy i wylanie ze studiów mogłoby być pomocne.
I tego Ci życzymy. Masz jakieś marzenie dotyczące Twojego kanału?
Tak, żeby filmy montowały się same i żeby płeć przeciwna uważała układanie klocków przed 30 za bardzo męskie i atrakcyjne hobby.
A nie uważa?
Bez komentarza.
Co robisz w czasie wolnym poza YouTube'em?
Przepraszam, w czym?
W czasie wolnym.
Od kiedy mam kanał, na którym publikuję od 3 do 4 filmów w tygodniu, mój czas wolny jest jak orzeszki arachidowe. Pojawia się w śladowych ilościach. Spotykam się wtedy ze znajomymi, gram w gry, oglądam seriale, trochę czytam. W sumie nic specjalnego, żadnego turlania pomarańczy nosem.
Które z Twoich filmów lubisz najbardziej?
Makiety z dinozaurami. Budowało się nieprzyjemnie, a i odbiór jest satysfakcjonujący.
Pieniążki się wtedy zgadzają, co?
Do jakiej serii LEGO masz największy sentyment?
Tej plastikowej.
A coś konkretniej?
Łzy wyciska mi Dziki Zachód z 1997 roku. To pierwsza seria, którą dobrze pamiętam z dzieciństwa.
Czego brakuje ci w klockach LEGO?
Mrocznego fantasy.
Jak bardzo mrocznego?
Bardzo. Dzięki za rozmowę. Więcej naprawdę dobrych animacji poklatkowych znajdziesz na kanale Adixa, do którego odnośnik widzisz właśnie na ekranie. Jeżeli Wam się spodoba, zostawcie mu subskrypcję i kilka łapek w górę.